To dlatego miły facet boi się konfrontacji. Kiedy miły facet próbuje na przykład rozmawiać z kobietą i odpalają się pewne negatywne emocje, to jak zawsze wiemy, odpala się emocje z lat dzieciństwa. I teraz miły facet ma trudności, aby spotkać się z tymi emocjami. Na przykład jeśli chodzi, chce postawić granice. Chce postawić granice, odpalają się emocje i boi się właśnie tej konfrontacji, tego jak będzie się czuł. Ale najważniejszą rzeczą, aby to przetrwać, jest po prostu wytrzymać te emocje. Bo kiedy raz to zrobisz, zrobisz to drugi raz, trzeci raz, twój, twoje ciało będzie się przyzwyczajało do tych emocji i będzie ci bardzo łatwo już, znacznie łatwiej, czy postawić granice, czy przede wszystkim będziesz łatwiej mógł skonfrontować pewne rzeczy. A tak, a tak zawsze będziesz od tego uciekał, dlatego konfrontujemy te uczucia. Siedzimy, odczuwamy. Pozdrawiam.